Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wojsko.pl94. A jak powszechnie wiadomo, przed wyruszeniem w drogę należy wypić herbatę. Hej. I cóż, w dzisiejszym materiale na kanale zaprezentuję wam karnet bojowy, a raczej zmiany w karnecie bojowym, które się pojawiły. I z tego, co się dowiedziałem, są to zmiany dla osób, które zakupiły przedpremierowo Call of Duty Vanguard. Tak, moi drodzy, przedpremierowy zakup Call of Duty Vanguard daje nam dostęp nie tylko do schematu pistoletu maszynowego PPSZ 41, jakimże jest nocny nalot. Nie tylko daje nam dostęp do operatora Artura Kingsleya, które również otrzymują osoby, które otrzymały, właściwie zakupiły Call of Duty Vanguard przedpremierowo, ale również karnet bojowy, a właściwie zmiany w karnecie bojowym. I są 24 zmiany z racji tego, że są 24 darmowe etapy. Może nie tyle co dla wszystkich, znaczy się dla, no w sumie no tak, dla wszystkich można powiedzieć, bo darmowo, czy tam nie darmowo, przynajmniej z tego co wiem, jeśli chodzi o pewne schematy i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Oczywiście tutaj mamy na pierwszym otrzymujemy żeton podwójnych PD broni. Wygląda to w ten sposób. Moim zdaniem wygląda naprawdę wow, całkiem zacnie, trzeba przyznać. I zresztą mamy nawet podpis Vanguard. Dalej mamy wizytówkę na przedzie. Mogę podejrzeć? Niestety nie mogę, a szkoda. Chociaż, moi drodzy, momencik, kurwa. Wizytówka na przedzie, prawda? To raczej nie. Wybaczcie za dźwięk w tle, ale dobra, wiecie tam, chuj tam, jebać. Lecimy dalej. Dalej co my mamy? Dalej mamy żeton podwójnych PD, również Vanguard, tak to ładnie się prezentuje. Moim zdaniem wygląda całkiem ok. Następnie mamy spray Skrzydlata Chwała.
I tutaj mamy taką czaszkę właśnie ze skrzydłami oraz cyfrę 100. Nie do końca wiem, co to ma oznaczać. Dalej mamy żeton podwójnych PD operatora. Tak, moi drodzy, operatora. Żeton podwójnych PD operatora. Teraz operator nie jest czymś, jak było właściwie jest, zarówno w Call of Duty Black Ops Cold War, jak i Modern Warfare, że kupując, czy też no, mając operatora, niejako można powiedzieć nie tyle co go szkolimy, co go maksujemy, jak ma miejsce to chociażby w przypadku broni, tak, gdzie wbijając kolejne poziomy broni odblokowywujemy stopniowo kamuflaże i tak dalej. Nie. Tutaj również, przynajmniej w Vanguardzie, będziemy właśnie awansować również operatorów. Operatorów, którzy są, a właściwie mają działać na zasadzie dywizji, chociażby z Call of Duty WW2. I tutaj uwaga, drobna, operatorzy mają działać w taki sposób, jak przynajmniej mają działać. Mniej więcej mają działać jak właśnie dywizje z Call of Duty WW2. Na czym to będzie polegało? To będzie polegało na tym, że dany operator będzie się na przykład specjalizować w karabinach maszynowych, tak jak miała to chociażby dywizja pancerna z Call of Duty WW2. I na przykład pancerni, jak pamiętacie, mieli coś takiego przynajmniej przez pierwsze pół roku, że oni mogli używać dwójnogów w karabinach maszynowych, natomiast inni żołnierze innych dywizji, na przykład dywizji piechoty czy piechoty górskiej, nie mogli. Mniej więcej coś ma pojawić się również w Vanguardzie, ale na chwilę obecną niestety może nie tyle co nie wiemy, ale ciężko jest może nawet się domyśleć, jak to ma mniej więcej działać, ale można powiedzieć, że operator to już będzie mniej więcej coś jak dywizja, ale nie do końca. Dalej otrzymujemy schemat na karabin szturmowy Able, czyli STG-44 Grzechotanie Kości. Ja ten schemat Wam zaprezentuję w dalszej części materiału w Call of Duty Warzone, ponieważ tak w Call of Duty Warzone możemy tej broni używać. Następnie mamy naklejka Połączona Siła. No, wygląda całkiem, całkiem. Wygląda prawie jak logo Vanguarda.
Dalej mamy emblemat na wypadek wojny. Muszę przyznać, że ten emblemat wygląda naprawdę całkiem spoko. Dalej, kolejny schemat na karabin wyborowy. Karabin wyborowy, kurwa. Biały obsydian na M1 Garand. Dalej mamy talizman Doktor Plagi, czyli czaszka jakiegoś ptaszka, żeton podwójnych PD. Następnie mamy żeton podwójnych PD broni. Naklejka Zachód Słońca, która również wygląda całkiem nieźle i moim zdaniem wygląda nawet nieźle. Następnie mamy wizytówkę za kulisami. Emblemat królewski poker i napis Vanguard. Nieźle. Kolejny schemat na STG-44 jest to ostrzeżenie. Dalej mamy spray Ranny Trep. Schemat pamiątka na karabin M1 Garand. Talizman wsypanie. Ja tylko wiem, że to czaszka jakiegoś ptaka, ale ciężko powiedzieć. Spray najazd. Tutaj mamy czołg. Kurwa, nie wiem co. Kadłub i gąsienice wygląda jak z T-34-85, ale wieża to jest kurwa, nie wiem co to jest. To jest chyba wzięte z jakiego, wieża jest chyba wzięta z jakiegoś rumuńskiego pojazdu. Wizytówka Wspólnota. Talizman Pacyfikator, Task Force Vanguard, czyli zespół specjalny Vanguard. Dalej żeton podwójnych PD. I na końcu mamy akcesorium zgłoszenie, jest to zegarek, który oczywiście Wam zaprezentuję. Tak więc schematy i zegarek pokażę Wam w Call of Duty Warzone. Tak więc cóż, przechodzimy do Call of Duty Warzone, ale jeszcze tak nawiasem powiem od razu, że pewnie co zresztą zauważyliście, tak, karnet wbity i w ogóle. Dzisiaj jest który? 17 października. A sezon, można powiedzieć, że już został przeze mnie, może nie tyle co zrobiony, ale wbity. Mistrz prestiżu jest! Jest! I żeby nie być tutaj gołosłownym, proszę bardzo. Prestiż 27, mistrz prestiżu 6, proszę bardzo, szóste mistrzostwo prestiżu doda wieniec, tak to się prezentuje. Pa, ba, ba. Wbiłem, wbiłem, żeby nie było, że nie wbiłem, bo wbiłem. Tak więc przechodzimy do Call of Duty Warzone.
Call of Duty Warzone. Jedni kochają, inni nienawidzą. Ja z kolei jestem osobą, która Warzone lubi, ale zbytnio za tą odsłoną nie przepada. I jesteśmy w Warzone i moi drodzy, z Warzone'a pojawi się jeszcze jeden materiał, ale z racji tego, że są nowe schematy, no to oczywiście wypadałoby mimo wszystko jednak zaprezentować wam przede wszystkim właśnie owe, tylko najpierw wezmę sobie tylko straż przednia. Jak widzicie, teoretycznie nie ma możliwości, może nie tyle co używania, ale wzięcia podstawowej wersji karabinu. I mamy tutaj STG-44 zablokowane. Jesteście kurwa pewni? No to ja sobie mogę sobie wziąć dwa schematy. Moi drodzy, mamy STG-44 oraz M1 Garand. Te dwie bronie, tak, M1 Garand jest karabinem taktycznym. Chuj tam, że jest to karabin samopowtarzalny. Będzie on kurwa taktyczny. Natomiast STG, jak sama nazwa wskazuje, czyli Sturmgewehr, karabin szturmowy, co się zgadza. Zobaczmy te schematy. Pierwszy z nich, czyli grzechotnik, a właściwie grzechotanie kości, wygląda w ten sposób. Co my tu mamy? Lekka, krótka lufa, celownik refleksyjny soczewkowy, usunięta kolba, pod lufą MK6 para, ma powiększone magazynki, płócienny chwyt tylny na rękojeści i ja to drugi szybka walka wręcz. Tak oto się prezentuje. Moim zdaniem całkiem ładnie. STG-44, ale kurwa. Powiem wam tak, ja już przywykłem, że większość broni można zepsuć. <laughs> Natomiast wiecie, że ja jestem, można powiedzieć, trochę takim, nie wiem jak to nazwać, chociaż tradycjonalistą, można powiedzieć, że wiecie, nie bardzo jestem za tym, żeby coś, co już by było, wiecie, to tak jakby na muszkiet nałożyć, wiecie, kolimator, czy nie wiem, cokolwiek innego. Ile byśmy na muszkiet, czy chociażby na pistolet skałkowy, nie wiem, tam magazynki bębnowe wjebali, to nadal to będzie pistolet skałkowy. Dalej mamy ostrzeżenie, schemat również na STG-44.
I w ogóle, może zanim coś powiem, zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Mam tutaj zrobioną broń z Call of Duty Modern Warfare, jest to M4A1. Czyli tak się nazywa w grze, choć tak naprawdę M4 to nie jest. Zwróćcie uwagę, że maksymalnie, jeśli chodzi o dodatki, mogę mieć 5. I okej, ma to sens, ponieważ w podstawowym Modern Warfare możemy mieć faktycznie tylko i wyłącznie 5 dodatków. Tutaj z kolei mam broń z Call of Duty Black Ops Cold War i jak widzicie, również mogę mieć 5 dodatków. Natomiast w podstawowym Black Ops Cold War mogę mieć także 8 dodatków, używając specjalnej dzikiej karty, która daje właśnie taką możliwość. Natomiast w trybie zombie możemy mieć tych dodatków równe 8. Tak więc jeśli chodzi tutaj chociażby o broń dodatkową, tak, no to możemy mieć faktycznie tylko te 5 dodatków. I to się zgadza i myślę, że Raven Software no po prostu stwierdził, że najlepiej będzie wziąć max 5 dodatków właśnie z Black Ops Cold War. Ale przyszedł Warzone i można powiedzieć, że wszystko spierdolił. Dlaczego? Ponieważ jak przyjrzycie się tutaj, to nie ma kurwa 5 dodatków. Jak sobie policzycie, to ma 7 dodatków. Ale jest drugi schemat, ostrzeżenie. Tak więc zobaczmy sobie, jak wygląda. Wygląda on tak i tych dodatków ma kurwa 10. Tak, 10, czyli dwa razy więcej niż Modern Warfare i może mieć dwa dodatki więcej niż Black Ops Cold War, czyli 8 w Black Ops Cold War i 10 w Vanguard. Tak, będzie można jeszcze bardziej dojebać karabin z II wojny światowej. I nie tylko karabin. Ale jako że tutaj mamy STG-44, tak więc zobaczmy, co my tu mamy. Wylot lufy jest to tłumik Maxim. Lufa, długa lufa strzelecka, laser, amunicja, długie naboje. Nie do końca wiem, o co z tym chodzi. Celownik zmiennoogniskowy M1913 razy 4,8. Kolba obciążana WDD 34S, czy też VDD, chociaż w sumie bardziej VDD. Pod lufą chwyt przedni Carver, magazynek powiększone magazynki, nie wiem, czy to jest na 30, czy 40 naboi, chuj go wie. Rękojeść impregnowany chwyt tylny, atut witalne organy oraz atut drugi pełny magazynek.
I teraz pokażę Wam M1 Garand. M1 Garand tak wygląda. Kurwa, to jest pierwszy schemat, czyli pamiątka. Wygląda w ten sposób. Pamiętajcie, że podstawowy M1 Garand może... A właśnie, moment, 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 kurwa. Ja Wam pokazałem ostrzeżenie, ale nie zaprezentowałem, jak to kurwa jebana mać wygląda ze wszystkich stron. A wygląda w ten sposób. Moim zdaniem, jeśli chodzi o schematy, naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Do schematów nie mam się do czego przypierdolić, natomiast do modyfikowania broni z II wojny światowej mam się do czego przypierdolić. Ale nie o tym. Dalej mamy pamiątka. Czyli M1 Garand standardowo ma 8 naboi. Wylot lufy, stabilizator Mark II. Lufa niestandardowa Cooper 25 cala, celownik SWT-40 PU o powiększeniu o razy 3,6, kolba regulowana Cooper, pod lufą chwyt przedni Carver, powiększone magazynki, profilowany chwyt tylny oraz atut przechwycenie. Wygląda to w ten sposób. Widać, że tutaj jest kolba taka łamana. Nie wiem, można powiedzieć, że jest to taka wersja <laughs> M1 wersji dla spadochroniarzy. No i mamy, uwaga, biały obsydian. To jest, podkreślam, M1 Garand. Uwaga. Hamulec Leopard. Osłonięta lufa Cooper 21 cala. Celownik SWT-40 PU razy 3,6. Kolba z podbiciem. Pod lufą dwójnóg, rękojeść szorstki chwyt tylny, a drugi pod ręką. I teraz, kurwa, uwaga, czytam magazynek. A magazynek to naprawdę dojebali. Słuchajcie uważnie. A jest to podwójne, dodatkowo powiększone magazynki podkalibrowe. Jeszcze raz. Podwójne, dodatkowo powiększone magazynki podkalibrowe. Kurwa. Przepraszam bardzo. Widzieliście kiedyś do jasnego chuja M1 Garand, żeby posiadał kurwa magazynek bębnowy? Tak, moi drodzy, M1 Garand. Nie. Nie, moi drodzy, nie MQ, nie kurwa M14. Czekajcie, moment. W sumie to ja mam zrobione. Nie, mamy tutaj właśnie EBR-14, czyli zrobiony chociażby na bazie karabinu M14. Przepraszam bardzo, to ma podstawowy 10 naboi, możemy mieć 15 i wpieprzyć 20.
A jako że EBR-14 jest no robiony na karabinie DMR-14, a właściwie na M14, tutaj jest M14, proszę bardzo, tak ładnie zajebiście wygląda. Podstawowy magazynek mieści M14, mieści 20 naboi. Z kolei tutaj możemy mieć 30, kuźwa, czy nawet 40. Moje pytanie, kurwa, brzmi, czy widzicie tu gdziekolwiek magazynek, no nie wiem, bębnowy? Czy widzicie, kurwa, magazynek bębnowy do jasnego chuja? Bo ja widzę tutaj tylko i wyłącznie magazynki pudełkowe. No nie wiem. A może w sumie... Kurwa. Ja pierdolę. Podwójne, dodatkowo powiększone magazynki podkalibrowe. Kurwa, magazynek bębnowy to M1 Garand. Kurwa. Jak do chuja ten naboje z tego magazynka są podawane? Jaką to ma kurwa mać sprężynę? Do chuja wafla. Nie wiem, ale obiecuję wam, że jak tylko pojawi się chociażby, nie wiem kurwa co się pojawi. Nie mam zielonego pojęcia, ale uwierzcie mi, może nie tyle co na premierę, ale jak już wejdzie Call of Duty Vanguard i od razu też dodam, że można sobie maksować broń, żeby nie było. Tutaj sobie tylko MW nie, poproszę tylko straż przednią. Tu może grzechotanie kości wezmę, no tak, no i pięknie, i zajebiście. I cóż, tak oto prezentują się owe bronie, schematy właściwie, które możemy już wbijać. Na STG-44 mam już poziom 15, a za chwilę będę mieć 16, tak więc całkiem nieźle. A w kolejnym materiale zaprezentuję Wam 9 moich, można powiedzieć to, właściwie czemu tu jest Marshall? Jak tutaj powinna być broń do walki, wręcz to powinien być topór bojowy. No nie wiem. Dobra. Moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Dzięki serdeczne za oglądanie. I jeszcze by przecież bym kuźwa zapomniał. Podgląd zegarka, zgłoszenie z Call of Duty Vanguard wygląda w ten sposób, że mamy tutaj co to jest? Special FC5 Ghosts, a na górze mamy, nie wiem co my mamy tutaj, One Shot Ranger A tak, taki skórzaną, no wygląda, nie wiem, mnie się podoba. To by było na tyle, dzięki serdeczne za oglądanie i do następnego odcinka, również z Call of Duty Warzone, w którym pokażę Wam moje 9 zestawów uzbrojenia. To tyle, pa pa!